Cześć, witaj! Ja mam na imię Pola i zapraszam Cię na wspólny trening Pilates, który aktywuje mięśnie głębokie brzucha, wzmacnia dolny odcinek pleców oraz modeluje i ujędrnia pośladki. Potrwa on niespełna 25 minut, jest idealny zarówno dla osób początkujących, jak i średniozaawansowanych. Jedyne co potrzebujesz to mata, o całą resztę zadbam już ja. Gotowa? Zaczniemy sobie leżąc na plecach, więc powoli, kręg po kręgu, zroluj się do dołu, ułóż się wygodnie, przysuwając stopy bliżej pośladków. Jak jesteś już gotowa, ułóż obie dłonie na wysokości żeber. Zaczniemy nasze zajęcia od oddechu. Postaraj się wziąć głęboki wdech przez nos i poczuj, jak Twoje żebra rozszerzają się na boki. Następnie z wydechem delikatnie przez usta wyobraź sobie, że dmuchasz świeczkę i wypuść powietrze. Poczuj, jak Twoje żebra wracają do pozycji neutralnej. Spróbuj jeszcze kilka razy. Jeżeli chcesz, możesz zamknąć swoje oczy. Wsłuchaj się tylko w swój oddech. Wdech nosem. Poczuj, jak żebra rozszerzają się na boki. I delikatny wydech ustami. Wracają do swojej pozycji. Super! Zwróć uwagę, czy Twoje barki i szyja są rozluźnione. Postaraj uniknąć się jakichkolwiek napięć w Twoim ciele. Z ostatnim wydechem ułóż ręce wzdłuż ciała, dłonie skierowane w dół. Zacznij od podwinięcia miednicy i z kolejnym wydechem, kręg po kręgu, zroluj się w górę. Weź głęboki wdech i z wydechem, kręg po kręgu, wracaj. Daj sobie tutaj troszkę więcej czasu. Wykonamy to jeszcze kilka razy. Nie spiesz się. Podczas podwijania miednicy i rolowania kręg po kręgu ku górze postaraj się nie napinać zbędnie swoich pośladków. Zamiast tego zwróć uwagę na ustawienie swoich stóp. Postaraj się, aby były one stabilnie oparte na macie. Pozwoli Ci to w naturalny sposób uaktywnić pośladki i tylne uda. Pamiętaj, że na końcu Twoja miednica wraca do pozycji neutralnej. Jeszcze raz z wydechem kręg po kręgu od kości krzyżowej przez lędźwia aż po odcinek piersiowy. Zatrzymaj się, gdy barki, biodra i kolana znajdują się w jednej linii. Zwróć uwagę, czy Twoje kolana nie rozchodzą się na boki. Twoje dłonie i ramiona aktywnie odpychają się od maty, kiedy jesteś w górze, a Twoja klatka piersiowa jest otwarta.
Tym razem zostaniemy na dwa głębokie oddechy w górze, utrzymując stabilną linię ciała. Z wydechem powoli opuszczaj kręgosłup kręg po kręgu na matę, zaczynając od górnej części pleców aż po kość krzyżową. Super, mamy to. Teraz przejdziemy do unoszenia bioder w górę, tym razem utrzymując kręgosłup i miednicę w pozycji neutralnej. Zrób wdech przez nos, z wydechem spróbuj zaaktywować mięśnie głębokie brzucha, uaktywnij pośladki i unieś biodra w górę, aż ciało utworzy prostą linię od kolan przez biodra do barków. Kontynuuj jeszcze 6 powtórzeń, utrzymując swoje własne tempo. Staraj się nie wypychać żeber do góry i utrzymywać kolana równolegle. Ostatnie 3, 2, 1. Tym razem zostań w górze. Trzymaj delikatnie napięty pośladek i uda i unieś prawą nogę w górę. Na zmianę odłóż, stopa stabilnie napiera w kierunku ziemi i zmień. Jeszcze raz prawa, postaraj się, aby Twoje biodra się nie kołysały na boki i pośladki zostały na tej samej wysokości. Nie unoś nogi zbyt wysoko, tylko na wysokość Twojego kolana przedłużenie. Jeszcze pracuj na zmianę, postaraj się trzymać aktywne ramiona, otwartą klatkę piersiową i sprawdź, czy Twoja szyja jest rozluźniona. Nie chcemy tam żadnych napięć. Ostatni raz lewa, tym razem zostań na prawej stronie. Na wdechu opuść nogę, z wydechem unieś w górę. Wdech i wydech. Nie musisz unosić nogi wysoko, tylko na wysokości Twojego kolana, tak aby noga była przedłużeniem Twojego ciała. Zmień, lewa to samo. Wdech dół, wydech góra, pośladki utrzymuj na tej samej wysokości. Super. Postaraj się kolce biodrowe mieć skierowane ku górze. I jeszcze ostatni raz. Powoli wracając, stopy wracają na matę, a Ty zroluj się do dołu. Przybliż prawą, lewą nogę w kierunku klatki piersiowej i pokołysaj się w prawą, lewą stronę. Możesz zatoczyć też małe kółka. Zostajemy cały czas w tej samej pozycji, ale przenieś swoje ręce za głowę. Możesz zapleć dłonie. Unieś z wydechem pośladki w górę.
Wdech, opuść. Z wydechem spróbuj skierować łokieć do kolana. Wdech, wydech, łokieć, kolano. Wdech, wydech, pośladki, znowu góra. Powtórzymy tą sekwencję jeszcze kilka razy. Z wydechem łokieć do przeciwnego kolana, wróć. Kolejny wydech, druga strona, super. Wydech, pośladki, góra. Mamy to. To co? Jeszcze raz. Wydech, łokieć, kolano, super. Pamiętaj, żeby przy skręcie cały czas utrzymywać otwartą klatkę piersiową. Nie zamykaj się. A Twój łokieć wcale nie musi dotknąć kolana. Pamiętaj o wydłużonej szyi i spróbuj zsynchronizować ruch z oddechem. Wydech, pośladki, góra, super. Wydech, kolano, łokieć, wdech, centrum. Wydech, kolano, łokieć, wdech, centrum. Z kolejnym wydechem unieś ramiona do góry, dłonie skierowane do siebie. Unieś prawą, lewą nogę, kąt mniej więcej 90 stopni. Weź wdech, z wydechem opuść prawą rękę i lewą nogę. Wdech, wróć do centrum. Super, to samo druga strona. Wydech, lewa ręka, prawa noga, wdech, centrum. Spróbuj skupić się na oddechu, wykonując ruch powoli i kontrolowanie. Postaraj się, aby dolne plecy nie odrywały się od maty. Kontynuuj w swoim tempie. Wydech, wdech, wróć do centrum. Wydech, zmień stronę, wdech, wróć do centrum. Jest to świetne ćwiczenie na wzmocnienie mięśni głębokich brzucha. I powoli wróć do centrum. Ostatni raz lewa, centrum, prawa, centrum. Świetnie. Ostatni raz lewa i już prawie mamy to. Świetnie, zmienimy sobie teraz pozycję. Przesuń stopy troszkę dalej. Powoli unieś klatkę piersiową. Podeprzemy się na przedramionach. Znajdź wygodną pozycję. Sprawdź, czy Twoje łokcie są dokładnie pod barkami. I z wydechem zacznij pracować nogami. Opuszki palców dotykają matę. Wydech i zmiana. Wydech i zmiana. Super. Pamiętaj, że Twoje przedramiona delikatnie napierają na matę. Utrzymujesz otwartą klatkę piersiową. Patrz przed siebie, wydech i jeszcze kilka zmian. Super. Jest to niewielki ruch, ale jestem pewna, że poczujesz go.
I ostatnie 4, 3, 2, 1. Super, mamy to. Zmienimy sobie teraz pozycję i przejdziemy na bok. Palce dłoni szeroko otwarte, przedramię przylega do maty, łokieć dokładnie pod barkiem, podciągnij bok, wydłuż, super. Z wydechem otworzymy nogę i przyciągniemy kolano w kierunku barku. Możesz zostać biodrami na macie albo unieść biodra do góry i wybrać trudniejszą wersję. Dostosuj ćwiczenie do siebie. Super. I kontynuuj. Wydech. Otwórz, przyciągnij kolano do barku. Pięknie. Spróbuj nie ruszać biodrami. Biodra są skierowane w przód. I jeszcze ostatnie 5 powtórzeń. Prawie mamy to. Pamiętaj, że nie musisz otwierać nogi zbyt mocno. Pracuj na swoich własnych zakresach ruchu. Ostatnie 3. Super, utrzymaj. 2. Ostatni raz. I powoli odłóż biodra na matę. Zmienimy ćwiczenie. Wyprostuj prawą nogę. Teraz przenieś prawą nogę w przód. Następnie wróć do środka i unieś nogę do góry. Super. Tutaj znowu możesz zostać biodrami na macie albo unieś biodra w górę, jeżeli chcesz wybrać trudniejszą wersję ćwiczenia. Kontynuuj, przenosząc nogę przód, środek i góra. Staraj się utworzyć jedną długą linię od czubka głowy aż po opuszki palców. Super. Stabilna pozycja i góra. I przód. Prawie mamy to. Pamiętaj, twoje przedramię odpycha się od maty. I ostatnie 2. Góra. Ostatni raz przód. Góra i rozluźnij. Zmienimy sobie teraz stronę i wrócimy do pierwszego ćwiczenia. Pamiętasz już pozycję wyjściową. Opieramy się na przedramieniu. Pamiętaj o wydłużonym boku, nogi zgięte, rękę możesz położyć na biodrze. Pracujemy teraz lewą nogą. Otwórz wydech i przyciągnij kolano w kierunku barku. Otwórz, tworząc diament między nogami i kolano w kierunku barku. Super. Spróbuj zsynchronizować ruch z oddechem. Jeśli chcesz utrudnić, możesz unieść biodra do góry. Wybierz wersję, w której czujesz się komfortowo dzisiaj. Zostało nam tylko ostatnie 4 powtórzenia. Super Ci idzie. Trzymaj stopę flex, palce zadarte. Super. Tylko 2. Już prawie tam jesteśmy. Ostatni raz. Kolano w kierunku barku i rozluźnij, wracając biodrami na matę. Przejdziemy od razu do następnego ćwiczenia. Lewa noga wyprostowana.
Wydłużony czubek głowy, super. Przenieś przód, centrum, unieś górę. Przenieś przód, centrum, unieś górę. Super. Biodra, kolce biodrowe patrzą w przód. Postaraj się nie bujać biodrami, znaleźć stabilną pozycję. Jeżeli chcesz utrudnić ćwiczenie, znowu unosisz biodra do góry. Ale spokojnie możesz zostać biodrami na macie. Dostosuj wersję do siebie. I góra, super. I przód, centrum, góra. Nie spiesz się, wykonaj ćwiczenie powoli. I już mamy to. Zmienimy sobie teraz pozycję. Przejdziemy do klęku podpartego. Pamiętaj o ustawieniu dłonie dokładnie pod barkami, a kolana pod biodrami. Ugnij nogę pod kątem 90 stopni i unieś się w górę. Następnie wyprostuj. Znowu ugnij i góra. Wyobraź sobie, że stopa kopie w sufit. Super, postaraj się trzymać mocne centrum. Wyprostuj i góra. Jeszcze kilka powtórzeń. Zwróć uwagę na proste plecy, utrzymaj kręgosłup w neutralnej pozycji, a głowę jako jego przedłużenie. Postaraj się nie wyginać kręgosłupa w odcinku lędźwiowym. Zostały nam ostatnie 4 powtórzenia i potem zmienimy stronę. Mam nadzieję, że poczułaś tutaj swój pośladek. Powoli zmień stronę, jeśli będziesz gotowa, zacznij pracować drugą nogą. To samo z wydechem unieś, kopnij piętą w górę i wyprostuj. Nie unoś nogi zbyt wysoko, pilnuj, aby biodra zostały na jednej linii. Aktywnie odpychaj się dłońmi od maty, stwarzając stabilną pozycję. Świetnie Ci idzie. Ostatnie 5 powtórzeń. Góra, kopnij, wyprostuj. Super. I góra, i wyprost. Tylko 3. Dasz radę. Góra i wyprost. Mam nadzieję, że czujesz Twój pośladek. I jeszcze wyprost. I góra. A teraz daj sobie chwilę czasu na odpoczynek. Usiądź pośladkami na piętach, wydłuż dłonie, rozluźnij głowę, kładąc czoło na macie. Jak będziesz gotowa, wróć do naszego podporu. Zadrżyj palce stóp. Pamiętaj, że kolana ustawione są pod biodrami. Teraz, nie zmieniając pozycji, uniesiemy kolana nad matę. Nie wysoko, kolana są na wysokości Twoich kostek i powoli wróć. Wdech, wydech, kolana góra. Zapracujemy tutaj jeszcze kilka razy. Wydech, kolana góra. To jest mały ruch, ale jestem pewna, że poczujesz Twoje centrum. I jeszcze wydech, góra. Super. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Aktywne dłoni odpychają się od maty. Aktywne stopy. Super. I wydech. Góra.
Tym razem uniesiemy kolana jeszcze raz i zrobimy krok prawa, lewa, wychodząc do wysokiego podporu. Utrzymaj, wróć i odłóż kolana. Super, mamy to. Powtórzymy jeszcze kilka razy. Wydech, kolana góra i lewa, prawa. Wróć tak samo. Super. Utrzymaj neutralną pozycję kręgosłupa. I góra, wydech, prawa, lewa, podpór i wróć. Wykonaj to ćwiczenie powoli, nie spiesz się. Spróbuj synchronizować ruch z oddechem. Daj sobie czas. Powtórzymy jeszcze po dwa razy na prawą, lewą stronę. Wychodząc do podporu, chcesz stworzyć jedną długą linię od czubka głowy aż po twoje pięty. Twój wzrok jest skierowany cały czas na matę. Robiąc kroki nogami, postaraj się nie kołysać swoich bioder. Zachowaj je w miarę możliwości w jednej pozycji. A teraz dajmy sobie chwilkę odpoczynku, usiądź na piętach, weź głęboki wdech, ramiona góra, zapleć dłonie, wyciągnij się do góry, poprzeciągaj prawa, lewa i opuść. Wrócimy sobie jeszcze raz do podporu. Ustaw dłonie pod barkami, zadrzyj palce. Bazujemy cały czas na tym samym ćwiczeniu. Unieś kolana nad matę. I teraz prawa noga bok, lewa noga tap do boku. Super. Postaraj się utrzymać cały czas neutralną pozycję kręgosłupa. Nic tam się nie dzieje. Wyobraź sobie, że na Twoich plecach jest postawiona szklanka z wodą i ona się nie może wylać. Także nic tam się nie kołysze. Super. Tap prawa, tap do boku lewa. I jeszcze zapracuj kilka razy. Świetnie Ci idzie. Pamiętaj o oddechu. Pięknie. I znowu przejdź do pozycji dziecka, odpocznij chwilkę. Jak będziesz gotowa, to znowu wróć do podporu. Obiecuję, że to już będzie nasze ostatnie ćwiczenie. Z kolejnym wydechem wróć do podporu. Ustaw swoją pozycję i wyprostuj prawą nogę. Palce zostają na ziemi. I skrzyżuj i wróć. I teraz kolano przyciągasz do klatki piersiowej, zaokrąglasz plecy. I znowu skrzyżuj, wróć do centrum i kolano do klatki piersiowej. Super, jeszcze kilka powtórzeń. Kontynuuj. Nie unoś nogi zbyt wysoko. Jest to stosunkowo mały ruch. Skos, wróć centrum, palce stóp zadarte, zaokrąglij.
I skos. I wróć. I zaokrąglij plecy, odpychając przy tym dłońmi od maty. I teraz zmień stronę, to samo lewa noga, skos i tap i zaokrąglij plecy, przyciągnij kolano do klatki piersiowej. Nie musisz dotknąć kolanem czoła. Zaokrąglij plecy, hop i skos i centrum. Super, pamiętaj o oddechu. I jeszcze i skos i centrum i kolano do klatki piersiowej. Pięknie, prawie mamy to. To jest ostatnie ćwiczenie w podporze. I zaokrąglij. I jeszcze ostatnie powtórzenie. Skos, środek i kolano do klatki piersiowej. Super. Mamy to. Daj sobie znowu czas na odpoczynek. Usiądź pośladkami na piętach. Tym razem daj sobie kolana szerzej. Powędruj dłońmi w przód, odłóż czoło na matę. Weź głęboki wdech i wydech przez usta. To jest Twój czas na odpoczynek. Został nam jeszcze tylko delikatny stretching na koniec zajęć. Powędruj swoimi dłońmi najpierw w prawą stronę, wydłużając lewy bok. Oba pośladki cały czas siedzą na piętach. Z kolejnym wydechem powędruj do drugiej strony. Rozciągnij cały prawy bok. Głęboki wydech. I powoli wracasz do centrum, dłoń po dłoni, jeszcze wydłuż i wróć do podporu. Na wdechu otwórz klatkę piersiową, spójrz w przód. Z wydechem zaokrąglij plecy, odepchnij się dłońmi od maty. Wdech, spójrz przed siebie. Wydech, zaokrąglij. Super. I jeszcze wdech, spójrz przed siebie, nie zadzieraj głowy i wydech, zaokrąglij. I jeszcze raz wdech i wydech. Super. Wyprostuj prawą nogę i przyciągnij kolano pomiędzy ręce. Wydłuż lewą nogę. Postaraj się skierować swoje lewe biodro ku macie. Klatka piersiowa otwarta, usiądź wysoko. Jeśli możesz, połóż przedramiona na macie.
Albo odłóż dłoń na dłoni i rozluźnij, połóż czoło na dłoniach. Daj sobie tutaj kilka głębokich oddechów. Poczuj przyjemne rozciąganie prawego pośladka. Ale także mięsień biodrowo-lędźwiowy nogi, która jest wyprostowana. Pamiętaj o głębokim oddechu. Oddech pomoże Ci wpuścić tam troszkę rozluźnienia. Powoli, wychodząc z pozycji dokładnie w ten sam sposób, zrób duże koło lewą nogą i połóż lewą nogę na prawej, palce lewej stopy zatarte. Podeprzyj się dłońmi z tyłu, wydłuż kręgosłup, zbliż klatkę piersiową w kierunku Twojej nogi. Jeśli chcesz, zamknij oczy, skup się tylko na swoim oddechu. Jest to też świetne ćwiczenie na otwarcie Twojego biodra. I stąd przejdziemy sobie na drugą stronę, czyli lewa noga zostaje zgięta, prawa zatacza koło. Znajdź znowu pozycję wygodną dla Ciebie. Możesz zgiąć swoją lewą nogę troszkę bardziej, prawe biodro skierowane ku ziemi. Najpierw usiądź wysoko, potem jeśli chcesz, powędruj przed ramionami w przód, albo ułóż prawą lewą dłoń i niech Twoje czoło spocznie na dłoniach. Znowu daj sobie tutaj kilka głębokich oddechów. Poczuj przyjemne rozciąganie. I wdech przez nos. I wydech, jak czujesz, przez nos albo głęboki, długi wydech przez usta. I powoli tak samo wracasz, unosisz się do góry. Usiądź, zrób duże koło prawą nogą i połóż ją na lewej. Stopa zadarta. Znowu podeprzyj się dłońmi, usiądź wysoko, zroluj ramiona w tył. Zamknij oczy i jeszcze trochę pooddychaj. Wdech nosem i długi, długi wydech.
Z ostatnim wydechem wróć stopami na matę. Usiądź w siadzie skrzyżnym. Tak jak jest Ci wygodnie, weź głęboki wdech, ramiona góra. Z wydechem połącz dłonie. Wow, jestem z Ciebie dumna, wykonałaś dzisiaj dużo pracy. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, podziel się tym filmem z bliską osobą. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę i komentarza. Zasubskrybuj nasz kanał po więcej takich treningów. Wpadnij też na nasz Instagram po więcej pilatesowych treści i nie tylko. Życzę Ci cudownego, wspaniałego dnia. Do zobaczenia.